Do ich demona?
Gdzie wyjdziecie?
No idziemy później, nie?
Siema.
<laughs> Nie wpuściliby nas.
Jesteśmy tutaj, idziemy na górę.
Właśnie wchodzimy.
<laughs>
Właśnie idziemy tam.
A takie pytanie.
Kasia, Seba, Karo, ja. Jakie pytanie?
Daleko jeszcze?
No dopiero zaczęliśmy ogólnie. Tam jest samochód. Idziemy na górę. Ponagrywamy, pośmiejemy się.
Myślicie, ej, w sumie ja też mogę pić.
No możesz.
Kierowcę mamy.
Kierowcy mamy.
Aha, no tak, no ja.
Bo ty musisz auto wrócić później. A że
No.
Ej nie, bo jak wrócimy do was, to ja już wtedy mogę wziąć auto i jechać dalej, więc możecie pić.
naszym też możesz jechać. No więc ty możesz być kiero.
Kurde, to są właśnie minusy i plusy.
W tym
Właśnie wpadliśmy na taki pomysł, żeby iść sobie też na kopę, ale w nocy.
No.
Tak, o 22.
No mówiłeś to.
No, mówiłem to, ale teraz mówimy do wszystkich, żeby było jasne i był dowód, nie?
musi być dowód.
I w ogóle.
Tak jest.
Trzeba iść teraz.
No teraz już musimy iść, teraz już nie ma wyjścia.
Obiecaliśmy to, to spełnimy.
Dobra, kiedy?
No to dzisiaj wrócimy w nocy i pójdziemy.
Dobra, no właśnie pogadamy, jak będzie na górze.
Kasia, co masz za kijek?
No mówię, wymierzyła według wzrostu swego.
Tak. Nie, bo to do ciebie też.
Godaj po naszemu, chłopie.
Gotowy po naszemu?
No gadajcie, będzie śmieszne.
Jasne, że godaj po naszemu. Wy też godajcie.
To wy, my nie umieją.
Na przykład na początku.
One nie są nasze, nie?
Powiedz, powiedz, ty umiesz po śląsku. Powiedz.
Co?
Powiedz po śląsku.
Nie umiem.
No umiesz.
Ja cię przaja.
Ja cię uprzeję.
Tylko tyle umiem.
Nie, ty umiesz taki fajny tekst powiedzieć.
Ja umiesz szporną dziucha.
<laughs> Jako?
Szparną? Czy jakoś tak?
Parną, parną dziocha.
Czy jakoś tak?
Szparną dziucha.
No dziocha, jo wiesz, pardon dziocha. Jo nie, ona nie? No.
Nie umiem.
No leci ze strumieni. Ty, ale ja bym ci rzucił kamerkę i byś tam nagrał, bo mi się nie chce tam iść.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Seba, co ty na to?
Co?
Rzucę.
Nie, nie rzucaj tego, Grzesiu, nie denerwuj mnie.
Nie, nie założę, nie te mokre, nie.
Nie.
Złapiesz?
Daj, ja jemu to zaniosę, wiesz?
Serio?
Ładnie nagraj strumyczek. Opowiedz coś o nim.
Tutaj widzicie? Taki ładny
I możemy iść dalej.
strumyczek z epoki polodowcowej. Tutaj mamy jaskinię dzików.
A tam trzy strusie stoją. Bo tam na wprost nie wiem, czy koksy nie będą. Na wprost nas centralnie.
Może być, no ale tam jest elektrownia Opole chyba.
Ale po prawej?
Ale ładny widok.
Albo nie wiem czy...
Kamerka tego nie pokazuje, ale ładnie jest, naprawdę. Później z drona coś nagramy, może będzie fajnie widać.
No w końcu doszłyście.
Czekamy tu już godzinę na was. Idziemy, o teraz, nie, no. Idziemy 3 km. Co to było? Tam.
Zaraz tam.
Tam musimy iść.
No i na górze się już winka napijemy, nie?
Tam ładnie widać. Tak fajnie tu pachnie. A ja nie mogę. Piwo 10 sekund. No i prawie jesteśmy.
Jeszcze zaraz nagrać, ale dopiero jak będziemy
Oczywiście weszło. No dwa kawa już jest. A moje jeszcze nie ma.
Gdzie ty to masz swoje?
Tutaj.
No bo ty masz parzoną. Nie, espresso. Czarną ma.
Espresso mi wziąć? Nie lubię espresso.
Nie. Czarną.
Ale mamy tutaj...
Rozpuszczalną czarną.
Kolegę tu mamy takiego. O. Domek ma. Coś mało gadatliwy. O proszę, jakie to zdjęcie. Ciekawe kiedy moje będzie.
Kto to zrobił? Gdzie?
Ale dobra kawusia.
To ty to zrobiłeś?
Jak ja rozumiem?
Nie. Masz metkę.
Nie, no już idę, czekaj.
No twoją kurtkę, Kasia. O kurde. Ma to masz, wycieraj sobie, to jest wodoten niby, nie?
Bardzo szybko wypita kawa.
Jak ja to zrobię. Widzieliście taki myk?
O, teraz ci się udało, teraz nikogo nie oblałeś.
Tak jest.
Teraz to postaw tu, na talerzyku.
Nie, nie.
Nie.
Nie, kochanie, to jest ryzykowne.
Dawaj, no zaryzykuj. No, widzisz?
Smacznej kawusi.
Można, można. No liczcie, będziemy liczyć ile biegnie. I liczcie.
Ile dacie radę przebiec?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Raz, trzy, cztery, pięć.
Patrz jak pada, patrz jak pada. 7. <laughs> Mówiłem. <laughs> Dawaj, dawaj.
Specjalnie!
Tak, specjalnie do filmu.
To zrobiła Sebastian.
Wy już ledwo idziecie.
Nieprawda. Nie, kto?
Potem
Piwo tak naprawdę. Kasia, ja to o czym to mówisz?
Co?
Ale jednak.
<laughs>
O tej kawie czarnej, tak niedobrej. Się oblała.
Ścigamy się, lewa, prawa?
Dawaj.
Ja miałem dalej. <laughs> O kurwa. Pauza.
Tak, dawaj, no wiem, wiem.
Jesteśmy na miejscu.
To sobie weźmy jakąś miejscówkę fajną, co?
Elegancko.
Słoneczko może, co?
Granica jest.
No.
Przecież jesteśmy na szczycie.
Dawaj tego grzańca.
Już o grzańcu myślimy. Już.
Żarcik.
No i jesteśmy prawie w punkcie wyjścia. Idzie Karol i Kasia. Tam szliśmy na początku. Tu wróciliśmy.
Musisz opowiedzieć całą historię, dlaczego jedziemy na sushi.
Nie pamiętam tej historii, to musisz mi pomóc.
Ponieważ było to tak,
<laughs> Musisz opowiedzieć i opowiadasz.
że tak.
<laughs>
No to ja opowiem za ciebie.
No to dawaj, no dawaj.
Byliśmy na samej górze, już weszliśmy na szczyt, no i tak
Musisz głośniej mówić, bo nie wiem, czy będzie słychać.
posiedzieliśmy. Aha. Czyli posiedzieliśmy sobie tam na szczycie i później mówimy, a dobra, idziemy już w dół, bo się już trochę ciemno będzie zaraz robić. No i nagle Kasia chwyciła butelkę wody, pije, pije, pije. No i Karolina powiedziała do Kasi, że a ciebie co? Sushi?
<laughs> No i wyszło, że sushi.
No i tego to później, tak, i tego to później Sebastian mówił, o, to sushi, cześć.
Cześć.
No i później Grzesiu stwierdził, że dzisiaj może sobie odpuścić trochę diety.
No i wyszło, że idziemy na sushi, tak. Po takiej wyprawie, to w sumie sushi jest zdrowe, jakby nie było.
No tak.
Zdrowsze niż McDonald's, nie? No.
I sushi się należy dzisiaj.
Tak, takie malutkie, chociaż jedna roleczka.
Fit. Się tylko wydaje.
No, a sam fajnie wydupiło korzeń. Richtig fajnie.
Ach, ja.
To jest takie fajne, nie?
No ale patrz, co jest pod tymi, Pod korzeń.
W ogóle ten kształt tego korzenia taki, nie wiem, czy to przymarzło, czy co, ale odbite były kamienie normalnie.
No nie, bo to się opierał na... No bo od tego, no tak, bo tylko na kamieniach to ten.
No od tego, od kamieni. No, ale naprawdę zajebiście to wygląda.
No.
Się tak fajnie schodzi, nie ma ani zimno, ani ciepło. Jest tak akurat, nie?
Jest idealnie w sam raz. No.
Taki klimacik ta jesień. Naprawdę super.
Polska złota jesień.
Polska złota jesień, tak. <laughs> Ej, kartę sobie włączyłeś! <laughs> Chciałem zdjęcie zrobić, a sobie kartę włączył.
On już sushi zamawia.
<laughs> Gdzie ten zasięg?
<laughs> Już zapłacił. <laughs>